Hejka, witam Was w dzisiejszym vlogmasie. Kto się cieszy, że jest kolejny vlogmas na moim przecudownym, wspaniałym kanale i zostawi łapkę w górę. E, napiszcie koniecznie w komentarzach, e, czekajcie, muszę wymyślić burza mózgów, po prostu co wy, nie wiem, czekajcie. E, napiszcie, o, napiszcie święta. Nie, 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 nie napiszcie święta, tylko napiszcie vlogmas, a ja Wam się postaram przypiąć serduszko, więc zapraszam serdecznie do oglądania tego kolejnego vlogmasu na moim kanale. Więc zapraszam, bo może być ciekawie, więc oglądajcie do końca.
White snow, let it fall. I love to hear the robin sing. Let's raise a glass to Uncle Bing and have one great little Christmas. Everything around goes white and quiet when it snows. Robin perches on the jolly snowman's carrot nose. Fold the paper, tie the bow, kiss under the mistletoe, and have one great little Christmas. Take it away. Mm. Yeah. Grandpa's in your armchair now, he's staying at your place. Soon he'll be asleep, grandchildren drawing on his face.
Gdzie ona poszła? No nie. Patrzcie, gdzie ona jest. Gdzie się tam się wsadziła, co? Do koszyczka, tak? Hejka! To jej ulubione ostatnio miejsce. <laughs> Dobrze, spokojnie, nikt ci tego nie ukradnie. No. Wiecie, jak jest, to trzeba korzystać po prostu, tak? No tak. I ona sobie tutaj ogólnie dzisiaj spała. Spała sobie, bo ja widziałam ją dzisiaj, bo ją szukałam dzisiaj po całym domu. A patrzę, wchodzę tutaj i o, <laughs> śpi sobie. Więc w sumie to jest teraz kolejne miejsce Lilki w domu. Ja przychodzę do pokoju, a ta pani mi zajęła miejsce. Halo, proszę pani, to jest moje miejsce. Tak, to jest moje miejsce, ja tu siedziałam, ja to oglądam. Tak. No tak. No tak, proszę panią o wyjście. W sensie, o zejście. Lila, patrz, ja mam, ja mam tu telefon, o. O, kochanie!
Siemka, odzywam się ogólnie do Was tylko z informacją, że będę sobie grała teraz Simsy. Tak, e, ogólnie oglądałam film, e, więc e, wtedy, e, więc... A już są zaktualizowane, w sensie już wcześniej były zaktualizowane, ale oglądałam film, dlatego e, wtedy jeszcze nie, nie mogłam grać. No bo oglądałam sobie film i nie chciałam na razie grać, ale teraz kończyłam ten film i był bardzo fajny i teraz będę grała w Simsy. <laughs> Nareszcie. Kolejny film, więc lecę oglądać. Ogólnie tu są pierniczki, ale nie bez powodu, bo co roku w naszej gminie jest taka akcja charytatywna dla, co roku dla innego dziecka przed świętami. No i po prostu co roku my z mamą robimy pierniczki, potem je tak tylko ozdabiamy na biało. W końcu i tak widzieliście w tym vlogmasie, jak dekoruję. <laughs> I, I właśnie, no i co roku jest taka akcja i potem się te pierniczki sprzedają i jest po prostu, są pieniążki, tak, są pieniążki. Jest właśnie taka akcja co roku. O, proszę bardzo, zobaczcie. Mogę wam w sumie wyjąć. O, tak to się prezentuje. Myślę, że jakość jest raczej spoko. No, tak to się prezentuje. No i jest. Więc dobrze, niech sobie tu leży, czeka. Okej, kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego kolejnego vlogmasa. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz subskrypcję i widzimy się w następnych vlogmasach. Pa!